Cześć, tutaj DymitrPL. To jest niesamowicie miłe uczucie, że zostałem ponownie zaproszony do udziału w serii Minecraft Czas Przebudzenie. Ale jeszcze bardziej miłe jest to, że wciąż istnieje tak zgrana grupka fanów, która chce to uniwersum cały czas kontynuować. W sumie ciężko to uwierzyć, że od pierwszego odcinka Minecraft Czas minęło w sumie już ponad dziesięć lat. No, ale już choć nie udzielam się na YouTubie, to wciąż śledzę poczynania ekipy Przebudzenia i bardzo gorąco im kibicuję, by swoją determinacją i głową pełną pomysłów wciąż tą serię już własną rozwijali. Także super, że jesteście, dzięki za to, co robicie i będę was wspierał jak najbardziej mogę. Także dzięki wielkie, trzymajcie się.